Siema! W dzisiejszym odcinku będę odpowiadał na pytania, jakie zadaliście mi w komentarzach pod filmem, żebyście zadawali pytania do Q and A. Tak się nazywał film, no i wiecie, o co chodzi, ale śmieszny jestem, dokładnie. Zostaw łapę w górę, strzel suba z dzwonem, bo bardzo mało osób z was i lajkuje, i bardzo mało osób subuje. No i oczywiście jeszcze przypominam wam o tym, że założyłem drugi wspólny kanał z Kacim. Link macie w opisie, a także w prawym górnym rogu powinno wam się właśnie w tym momencie pojawić. W sumie bez zbędnego przedłużania zapraszam do oglądania.
Pierwsze pytanie zadał Kaci i ty. Pierwsze pytanie właśnie to jest kiedy quiz? No quiz, quiz już wrzuciłem, jest już na YouTube, ma całkiem niezłe wyświetlenia. Kiedy odcinek ze mną? No nie wiem kiedy, nie wiem kiedy no. Kolejne pytanie. Zadał Frank Pyly. Leciałeś kiedyś samolotem, a jak tak, to ile razy? Leciałem samolotem, no sporo razy. Z dwa, trzy, no może z pięć razy. Coś, coś, coś takiego by było, nie wiem. Jaka jest twoja ulubiona gra? No to jest to, no pewnie większość z was powiedziałoby, że to jest BeamNG Drive, ale jest to Minecraft, ponieważ no jakby gram w tą grę od, nie wiem, nawet ciężko mi <laughs> policzyć teraz, ale od, nie wiem, mm, sześciu, siedmiu lat może, coś takiego i nie wyobrażam sobie grać, yy, jakby urzędować na komputerze bez tej gry, a no BeamNG co prawda jest na drugim miejscu, ale jednak wolę Minecrafta. Yy, teraz zadał pytanie Mati, czy znasz Young Multiego? No znam Young Leosia, ale Young Multiego to, to, to chyba nie. Czy lubisz pociągi? Zadał Kaci te kolejne pytanie. E, no, jeździłem kiedyś pociągiem, czy lubię? No, ja wiem, no, no nie wiem, no jak... No, ujdzie, no, no nie wiem, <laughs> nie wiem co mam powiedzieć. Hubert? Y, Hubert, tak, nie, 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 nie jestem Hubert, wiesz? Nie, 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 to ja nie żaden Hubert. Kolejny zadał pytanie y, Ksaweryka. Masz jakieś hobby? No to nagrywanie na YouTube w sumie, nie? Kiedy ostatnio jechałeś pociągiem? No to jechałem, no może z pół roku temu i to też zadał Kaci i ty. Kolejne zadał pytanie Frank Pyly. Czy mnie lubisz? X D i dużo znaków zapytania. No to lubię cię oczywiście, jak najbardziej, to całkiem nieźle. Ale znowu Frank Pyly. Czy jakoś pod koniec lutego nagramy razem z Kacim live'a, bo pod koniec lutego mam urodziny i mikrofon sobie kupię, więc będę w stanie nagrywać. No jak najbardziej, czemu by nie?
Yy, kolejne pytanie zadał P S. Zaśpiewaj ulubioną piosenkę. No to zaśpiewam, tylko na koniec odcinka, tak jak było w poprzednim Q and A. Kolejne pytanie zadał Sil-, Silence, nie wiem, Silence, nie wiem, no nie, mniejsza z tym. Ile masz lat, gdzie mieszkasz, twoje imię i nazwisko oraz numer karty kredytowej i te trzy numerki na tyle. A i kiedy Bed Wars? No, mam lat czternaście, mam urodziny w październiku, dokładnie dwudziestego siódmego. Gdzie mieszkam? Mieszkam, y, w Rosji na Syberii, tam jest trochę zimno, ale jakoś daję radę. Co prawda nie mam ogrzewania, ale twoje imię to jestem Jurek. Numer karty kredytowej to już ci mówię. Yy, zaraz, zaraz, zaraz. To było sześć dziewięć sześć dziewięć sześć dziewięć dziewięć sześć. A i to jest ten z tyłu numerek to było... Yy, no Bed Wars to, no to nie wiem, kiedy, kiedy będziesz chciał nagrać, to możemy na, razem nagrać, nie? Yy, czy masz kolegów? Yy, nie, nie mam, wiesz, nie mam, nie, nie mam. I Sancho Pancho napisał, wydaje mi się, że nie. No to wcale nie jest tak, że wy jesteście moimi kolegami i to piszecie i no nieważne. Co miałeś w głowie zakładając kanał? Miałem w głowie to, że chcę nagrywać i że wiem, że ty się naśmiewasz, bo potem napisałeś i teraz się z ciebie śmieją, ale okej, bo to jesteś znowu moim kolegą i okej, ale nie, nie wiem co ja gadam, okej, dobra. No jakby chciałem po prostu nagrywać, sprawiało mi to przyjemność właśnie między innymi z tobą, bo kiedyś miałem kanał, ale jakoś tak szybko się kończyły, szybko albo ktoś tam po prostu już nie chciał nagrywać, albo coś się stało, że ktoś musiał usunąć film, ale to było kiedyś, nieważne. Kto wie, ten wie. Ile za godzinkę? No, zarabiam pięć tysięcy złotych na YouTube, tak, to jest, no, dużo. Kolejne pytanie zadał Maciej Biedrzycki. No, mam lat czternaście. Jakie masz na nazwisko? <laughs> To bardzo zdanie poprawnie, nie? Jakie masz na nazwisko? To po prostu... No widać, że nie jesteś dobry z polskiego ani z tych rzeczy, bo tragicznie sformułowane, ale mam na nazwisko, na imię mam Juri, a na nazwisko mam Cox, tak dokładnie. To, to nie jest, to, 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 to jest prawda, tak, to dokładnie, to ja was teraz nie, nie mówię, że to tak, tak jest, serio, tak jest. Ja nic, ja nie kłamię nigdy, przenigdy nie kłamię. To jest serio, ja mam nazwisko Cox, to, to wcale nie tak, że ja kłamię, to nieprawda. Dobra, śpiewamy. Świętym Mikołajem, pa la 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 la, mam na turbosanie, pa la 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 la, nie ma, jak nie pojadę, pa la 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 la, nie ma śniegu nic na trawie, pa la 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 la. Tu ho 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 ho, sobie wolne, pa la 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 la.
Mogę coś tam, coś tam. La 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 la.
Każdy czeka na mój worek,
Na la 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 la.
Muszę chyba wsiąść
Coś tam, coś tam. Pa la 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 la. Ho ho ho. Już na jednym kole. Pa la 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 la.
A na plecach
Mam worek. Pa la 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 la.
Rozmaite
Co coś, coś tam, pa la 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 la. Sepenu wszystkie wzięte, pa la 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 la. O ho ho, ho ho ho, uwaga! Życie ma Mikołaj, pa la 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 la.
Długa jego
Kręta droga, pa la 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 la.
Puść go drzwiami,
Minie kominem, pa la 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 la.
I poczęstuj
Tu i grzanym y, sokiem, pa la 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 la. No i koniec. To by było tyle.
A więc w dzisiejszym Q and A to by było na tyle. Napiszcie koniecznie, czy wam się spodobał, zostawcie lajka i zasubskrybujcie kanał, bo jak już wcześniej mówiłem, bardzo mało z was to robi. Nie płaczcie, jeżeli nie, za-, nie daliście mi pytania do y, tego Q and A, ponieważ na pewno będę robił jeszcze kolejne, więc nie ma nic do straty, subskrybujcie, a kiedyś na pewno się y, kolejny Q and A pojawi, jak będę miał więcej widzów, jak po prostu minie trochę czasu już od y, tego Q and A. A więc co? W dzisiejszym odcinku to już będzie wszystko. Ja was żegnam, do usłyszenia, cześć i pa pa!